Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. Temat, który poruszymy dzisiaj, jest dość ciekawy, a szczególnie powinien interesować tych, którzy są wierzącymi ludźmi, czyli ludźmi narodzonymi na nowo. W czym rzecz? Sporo ludzi zadaje mnie pytanie, ale też na forach różnych widzę, że dyskutują o tym, co to jest pełnia ducha. I muszę powiedzieć, że no przepraszam, jeśli kogoś urażę, ale ja nie słyszałem jeszcze żadnej sensownej odpowiedzi na to pytanie. Ponieważ ludzie pytają o pełnię ducha, to mają na myśli jakieś fajerwerki, jakieś dziwne przeżycia, jakieś doświadczenie, które no absolutnie zmieni ich życie. Cuda, no nie wiem co jeszcze, ale coś nadzwyczajnego. No i pytanie, które warto sobie przy tej okazji zadać, brzmi, ale co Biblia mówi na temat pełni ducha? Co ciekawe, nie znajdziemy w Nowym Testamencie takiego stwierdzenia, takiej zbitki słów pełnia ducha, ale to nie znaczy wcale, że nie możemy wywieść z nauczania Nowego Testamentu właściwego zrozumienia tego terminu. Ja bym chciał, abyśmy sobie przeczytali na początek list do Efezjan, oczywiście fragment tego listu. To jest 3. rozdział od 14 wersu do wersu 19. Dlatego zginam kolana moje przed Ojcem, od którego wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi bierze swoje imię, by sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni w wewnętrznym człowieku, żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał w sercach waszych, a wy, wkorzenieni i ugruntowani w miłości, zdołali pojąć ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość, i wysokość i głębokość, i mogli poznać miłość Chrystusową, która przewyższa wszelkie poznanie, abyście zostali wypełnieni całkowicie pełnią Bożą. Zwrot pełnia Boża, i od razu przeczytam z listu do Kolosan 2:10. I macie pełnię w Nim. On jest głową wszelkiej nadziemskiej władzy i zwierzchności. Biblia sugeruje nam, że jeśli w ogóle pytamy o pełnię, to jest ona tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie. To oczywiście nie wyklucza tego terminu, który użyliśmy na początku, czyli pełnia ducha, ale powinniśmy dobrze się zastanowić, co my rozumiemy przez tą pełnię ducha, żebyśmy czasami nie popadli w jakąś herezję. Biblia bowiem mówi wprost o pełni w Jezusie Chrystusie, o pełni w Bogu, co oznacza pośrednio pełnię Ducha Świętego, oczywiście jak najbardziej. Ale wskazuje nam Gdzie jest źródło? Nie w przeżyciach, nie w doświadczeniach, nie w jakimś namaszczeniu, tylko źródło leży w osobie, osobie Jezusa Chrystusa. Przyjrzyjmy się temu tekstowi, bo on ma pewną chronologię, która ma znaczenie. Zaczyna się od takiego zwrotu: zginam kolana moje przed Ojcem. Są przynajmniej dwa powody, dla których Paweł tak zapisuje to zdanie. Po pierwsze, jest świadom, że człowiek, jeśli tak można powiedzieć, sam z siebie nic uczynić nie może. Jest całkowicie zależny od łaski, która pochodzi od Boga. Bez Bożej łaski nie ma żadnego wzrostu, nie ma żadnej pełni, nie ma żadnego poznania, nie ma żadnego doświadczenia. Łaska Boża decyduje o tym, co dzieje się w naszym życiu. To jest jedna przyczyna tej modlitwy na kolanach. Druga przyczyna tej modlitwy na kolanach może wynikać z tego, że to, co chce Paweł za chwilę powiedzieć, jest tak wymagające, tak dogłębne, że człowiek sam z siebie nie zrozumie tego. Potrzebna jest znowu Boża łaska, która by nas poprowadziła i dała nam zrozumienie tego, o czym Paweł chce do nas napisać. I tu wspomina Paweł o Ojcu, o którym mówi tak, że od Niego bierze się wszelkie ojcostwo, czyli wszystko, co jest zrodzone na tym świecie, ma swój początek w Ojcu. Bo tylko On może zrodzić w nas to, co za chwilę usłyszymy. A co takiego? On niech zrodzi w nas bogactwo swojej chwały. Bogactwo swojej chwały. Ludzie, tak rzadko doświadczamy w swoim życiu czegoś, co Biblia nazywa Bożą chwałą. I znowu, jak mówimy o Bożej chwale, to patrzymy przede wszystkim na to, co zewnętrzne. Ale czy na pewno o to tylko chodzi? Tak, Boża chwała objawia się w sposób widzialny, zgoda. Biblia też o tym mówi. Ale też Boża chwała objawia się w sposób niewidzialny, czyli dotyka ona naszego wnętrza. Można powiedzieć, że kiedy Bóg wstępuje do naszego serca, a Jezus to obiecał, to dzieje się coś, czego nie potrafimy w żaden sposób zrozumieć i nawet nie próbuję tego wyjaśniać, ale polega to na tym, że nasze serce doświadcza w taki sposób Bożej obecności, że nie znajdujemy granic tej obecności.
Doświadczamy takiej chwały, takiej bliskości Boga, takiej obecności, która łamie wszystkie nasze dotychczasowe doświadczenia i wszystko to, co byliśmy w stanie pojąć rozumem, kiedy studiowaliśmy literę, czyli Boże Słowo. I w ten sposób nasz wewnętrzny człowiek jest utwierdzony nie tylko słowem, nie tylko literą, ale jest doświadczony dotykiem Ducha Świętego. A w jakim celu? Aby Chrystus przez wiarę, bez wiary nie możemy nawet się do Boga zbliżyć, ale żeby te drzwi wiary sprawiły, że Chrystus zamieszka w naszych sercach, a zamieszkał, to znaczy zajął po prostu to miejsce, uznał je za swoje i nigdy z tego miejsca już nie odejdzie, o tym warto pamiętać. I wtedy my będziemy wkorzenieni w Niego i będziemy ugruntowani na Nim, a wszystko to będzie się działo w miłości. I to będzie ten czas, kiedy zaczniemy powoli rozumieć, jaka jest szerokość, jaka jest długość, jaka jest wysokość, jaka jest głębokość poznania Bożej obecności, świętości, Bożej chwały. Te granice, o których wspominałem przed chwilą, one przestają istnieć. Musimy zrozumieć, że w tym dość skomplikowanym zdaniu, jeśli chodzi o możliwość poznawczą, zawarta jest prawda, która daleko nas przerasta. My żyjemy w trzech wymiarach, powiedzmy, biorąc pod uwagę czas w czterech, ale Bóg jest poza wszelkimi wymiarami. I Bóg w swojej chwale w naszych sercach buduje doświadczenie czegoś, czego czasami nawet nie umiemy nazwać. My po prostu przekraczamy wszelkie granice, gdy Chrystus w nas mieszka, zaczynamy rozumieć rzeczy, których nigdy nie rozumieliśmy. Zaczynamy żyć świętością, której nigdy nawet sobie nie wyobrażaliśmy. Zaczynamy doświadczać też obecności Boga, tak jak nawet nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. No w końcu, jak mówi 1 Koryntian 3,16, staliśmy się świątynią Boga. To wszystko zmienia. To wszystko zmienia. I wtedy takim pierwszym doświadczeniem, które nas przerasta, ale też które rzuca nas na kolana, to jest miłość. Miłość. Miłość, którą miał Chrystus. My dużo rozprawiamy na temat miłości, a zaraz potem wzajemnie się oskarżamy o różne rzeczy, nienawidzimy, plotkujemy i wiele innych rzeczy robimy, które zaprawdę nic wspólnego z miłością nie mają. No bo nasze pojęcie o miłości jest żadne. My sami siebie oszukujemy. Ale kiedy doświadczymy właśnie tej niezwykłej Bożej miłości, to wszystko, co do tej pory żeśmy poznali, staje się niczym. Miłość przekracza wszelkie granice.
Nie chodzi o to, że my chodzimy jacyś rozanieleni, jacyś nabuzowani miłością i wszystkich teraz będziemy kochać. W ogóle nie o to chodzi. Nie na tym polega miłość. Bóg, który jest miłością, potrafi również grzeszników zabijać. I robi to z miłości właśnie. I my tego nie rozumiemy. Kompletnie. Ale właśnie w tym momencie zaczynamy powoli rozumieć. Czy przyszło wam do głowy, że poznanie prawdziwej miłości może przerazić? Tak. A dlaczego? A dlatego, że miłość jest odpowiedzialna za każdy czyn, za każde słowo, za każdą myśl. Nie będę tego kontynuował, bo to nie jest czas, ale zastanówmy się nad tym. I co mówi teraz apostoł Paweł? Przez to zostaniecie wypełnieni całkowicie Bożą pełnią. Bożą pełnią. To jest też pełnia ducha. Zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma mowy o rzeczach zewnętrznych. Oczywiście, że to, co jest w nas, wylewa się na zewnątrz, żebyśmy się dobrze rozumieli. To jest oczywiste, ale oczywistością jest również, że Biblia kładzie nacisk na to, co wewnątrz, na źródło tego, co wylewa się z nas. Jeśli Bóg zechce w nas zamieszkać, jeśli Bóg zechce uczynić nas świątynią swojego ducha, staną się rzeczy, których się na pewno nie spodziewamy, znikną te, co do których jesteśmy pewni, zaczniemy rozumieć rzeczywistość zupełnie inaczej niż do tej pory. Oj, wtedy będziemy potrafili miłować też swoich nieprzyjaciół. Tak, właśnie wtedy. Zdumieni tym, czego doświadczamy. Moi drodzy bracia i siostry, czy doświadczamy takiej pełni? Nie chodzi o to, żeby dążyć do doświadczenia, bo się nie da tego zrobić. Są ludzie, którzy chcieli mieć pełnię ducha i otworzyli się na przykład na złego ducha, który zafundował im różne dziwne rzeczy, ale nie zmieniło to ich wnętrza kompletnie, a nawet niestety czasami tak jest, to wnętrze stało się odrażające. Pozwólmy, żeby Bóg w swojej łasce czynił z naszym życiem to, co On chce. Staniemy się niezwykłymi ludźmi, nie po to, żeby się chwalić, ale po to, żeby dorosnąć do tej pełni, którą Chrystus chce dla nas. Tak, chce dla nas, nie w nagrodę, ale dlatego, że chce. Po prostu. Zwyczajnie chce. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.